Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj pojedziecie ze mną do Warszawy, a konkretnie na eventy. Jeszcze nie wiem, czy zrobimy dwa osobne filmy, ale chyba wszystko zrobimy w jednym. Pierwszy event jest już dzisiaj i to jest Clinique. Uwielbiam Clinique, więc to jest po prostu dla mnie absolutna przyjemność iść na event Clinique, a drugi to jest Rimmel. Ja w ogóle pamiętam, jak byłam dzieckiem, to pierwszy mój podkład był z Rimmel.
Tak?
No, pierwszy taki jakby krem B B to był chyba z tego Under twenty, a że podkład, podkład to właśnie był z Rimmel i to jest takie właśnie mega cute, że no takie wspomnienia z dzieciństwa, także mega się jaram, że jedziemy do Warszawki, spędzimy tam trzy dni, także będę Wam pokazywała moje przygotowania, o ile będzie jakiś czas, bo wiecie, zawsze z mamą to my myślimy, że mamy dużo czasu, a zawsze się okazuje, że nie i wtedy się nie nagrywa, bo nie ma czasu i generalnie, ale na pewno pokażę Wam outfity, pokażę Wam, gdzie będziemy na tych eventach, jak będą one wyglądały. Zapraszam do odcinka. Ogólnie jesteśmy już spakowane. Wszystko jest już w samochodzie, także za sekundę po prostu już jedziemy. A co fajnego, moi drodzy, wczoraj przyszedł nam prototyp t-shirtu do naszego sklepu i jest po prostu bombowy. Krój jest absolutnym kozakiem, kolor, w ogóle ja się zakochałam od razu w tym koloru, w kolorze i wiem, że po prostu to będzie hit. Ten, ten ciemny, szary, uwierzcie mi, jest po prostu rewelacyjny. Będziecie błagać o te t-shirty, kurde, bo są tak dowalone. Serio, i właśnie mają, e, troszeczkę są krótsze, mają trochę mniejszy rozmiar niż tamte, więc po prostu idealne do wszystkiego. Totalny kozak. W ogóle, słuchajcie, hit jest jeszcze taki, że ja od soboty, gdzieś od ósmej rano, zaczęłam się okropnie czuć i po prostu ja, uwierzcie mi, nigdy w życiu nie byłam tak chora. Nie wiem nawet, jak mam nazwać to, co mi się działo, bo jakby ja nie miałam żadnego kataru, nie miałam żadnego bólu gardła. Tak mnie bolał żołądek i słuchajcie, do tej pory, jak na przykład coś zjem takiego cięższego, to czuję, że mnie po prostu boli żołądek i był dramat. Ja, ja nie wiem, ja miałam cały czas gorączkę, po prostu y, zrzuciłam kilogram, <laughs> więc jestem o kilo lżejsza i po prostu nie byłam w stanie chodzić, nic, mięśnie mnie bolały. Bolały mnie kości, kręgosłup mnie strasznie bolał, bolały mnie strasznie piszczele. Dramat. To, co się działo, to po prostu był dramat. I to trwało gdzieś jakieś dwa dni, było takiego na maksa dramatu. Później ten kolejny dzień był taki średni, mega, ale przynajmniej częściej wstawałam, bo tak to ja w ciągu doby wstałam może, no nie wiem, dziesięć razy, czy coś takiego, że na dwadzieścia cztery godziny ja może trzy godziny byłam poza łóżkiem, bo tak to cały czas leżałam, byłam tak osłabiona. Mój organizm to po prostu, no, tragedię przeżył. Co?
No i do czego zmierzam? I zmierzam do tego, że nareszcie czuję się dobrze, a bałam się, że będę pa, że będę musiała odwołać te, no te eventy, że nie przyjadę, nie pojawię się, a strasznie mi zależało na tym.
To jedziemy, pa.
No i na szczęście już od wczoraj czuję się tak totalnie dobrze. Dzisiaj to już nawet od siódmej trzydzieści pracowałam, więc no jest dobrze, jest naprawdę dobrze. No i oczywiście co zostało mi...
Boże, jak siedzi bieda.
Co? A Sonia, o Boże, jak biegnie, biednie stoi, no. Zwierzęta zawsze nas tak po prostu żegnają nas takimi oczami, jakbyśmy ich zos- jakbyśmy ich zostawiali na całe życie, jejku.
O, kochanie, kocham cię nad życie.
Ehm, no, tak jest ze zwierzętami. Ale co chciałam jeszcze powiedzieć?
Jak patrzy, bieda.
Czekajcie, aż zerknę.
Nie, poszła już, poszła już dobrze.
No już, już, już dobrze, już, już, już mam w dupie.
Aha.
Co chciałam jeszcze powiedzieć, że po chorobie oczywiście został mi kolega na czole. Jakby, nie wiecie, to są takie dni, że fajnie wyglądać um, no tak dowalonie, nie? Że to są takie eventy, że chcesz zdjęcia, chcesz wyglądać no perfekcyjnie w cudzysłowie, gdzieś tam zrobić sobie taki dowalony outfit i ogólnie mieć piękny makijaż, a na środku ogólnie on mówi siema. I jakby ja nie chciałam z nim iść i uwierzcie mi, że cały czas nakładałam niacynamid. Jak była możliwość, ja nawet w nocy aż się przebudziłam, jakieś drugie i nakładałam niacynamid na niego, bo po prostu tak chciałam się pozbyć, ale no niestety jedzie ze mną, <laughs> jedziemy razem. No i tyle. Także wyruszyłyśmy właśnie w tym momencie. Jedziemy do Warszawki, będziemy za jakieś, no trzy godziny pewnie sobie tam pochodzimy, pójdziemy do naszego apartamentu i <laughs> no i sobie pochillujemy, potem się zaczniemy tam ubierać, malować, szykować. <laughs> No właśnie też dobre ekscesy z naszymi apartamentami, um, ale <laughs> jedziemy i no i wish me luck.
Najważniejsze pozytywnie.
No. Jeszcze szybko wpadłam do dziadków, bo zapomniałam wydrukować etykietę na Vinted, a muszę wysłać paczki. Dwie, także akurat teraz to zrobię. A dziadkowie w ogóle, tak by the way, są w Albanii. W sumie wyjechali chyba wtedy, kiedy ja zaczęłam być chora, jakoś od razu. W sobotę, w nocy oni wyjechali. I zostają tydzień. Także za niedługo wracają, ale fajnie mówią, że są mega, mega podjarani tą Albanią. To w ogóle jest ich drugi raz, jak e, odwiedzili ten kraj, z tego co dobrze pamiętam. Bardzo polubili tą e, Albanię i mówią, że jest przepięknie i że warto tam jechać. A ja jeszcze nigdy w życiu nie byłam z moją mamą i ogólnie nie byliśmy nigdy, więc jestem Tym bardziej ciekawa. Dobra, mam, więc spadamy, pa, pa. Moi drodzy, właśnie dojechałyśmy do naszego y, mieszkania, apartamentu i w ogóle upadła mi butelka i pierwszy raz pękła mi w ogóle na dole, że się tyle wody rozlało. I mi przykro. My się teraz y, ugościmy, lekko pochillujemy, zjemy coś. Jest ogólnie godzina, która? piętnasta dwadzieścia, więc w sumie mamy sporo czasu. Ja gdzieś o osiemnastej chciałabym wyjść, ponagrywać TikToki, wchodzić trochę po ławce i w ogóle, więc gdzieś za trzy godziny wyjdziemy stąd i zaczynamy event Clinique. Okej, także moi drodzy, zaczynamy się szykować. Zaczynamy live'a za chwilę.
Ej, wiesz co, Julka, to powiedz mi w razie czego, że...
To jest YouTube.
A.
E, jesteśmy my, gotowe, zaczynamy live'ixa i idziemy za niedługo na event Clinique'a, a to jest to, co dostałam od Clinique. Dobra, robimy unboxing. A prezent, który dostałam, w ogóle jest jeszcze z J B L-em. Czyli, moi drodzy, mamy w środku przepiękny głośnik zielony, do tego oczywiście jest ładowarka. I gwiazda naszego programu, czyli maskara, nowy tusz do rzęs z Clinique. W ogóle zobaczcie, jak on pięknie wygląda. I taki też był dress code, żeby ubrać się na zielono, w połysku, w jakimś brokacie. Mam taki outfit, więc później wam pokażę. E, tak wygląda szczotka i ten tusz do rzęs. No jest totalnym kozakiem. Dzisiaj się nim umalujemy też. No i ogólnie dzięki Clinique za zaproszenie. Widzimy się za parę godzin.
Muszę bierzemy.
Cześć. Słuchajcie, w ogóle jest golden hour!
Ej, no.
Mm, sobie ogarnąć gimbala. Słuchajcie, golden hour. I taki mamy makijaż. Totalnie jakby tutaj się nic nie dzieje.
Może chyba bluzki nie zapomniały.
Ale co? <laughs> No, żeby się nie zapomniały ubrać. Ale uważam, że po prostu mój outfit, on doda większego szyku i makijaż musi być bardziej spokojny. Poszłam po prostu bardziej w glow. Rozświetlający taki makijaż sobie zrobiłam, bo jakby why not? Bierzemy na pewno ten błyszczyk powiększający usta i na pewno bierzemy ten yy, rozświetlacz do ciała. Będę się cała świeciła po prostu, bo ja mam top i dużo dekoltu pokazuję tam, więc trzeba po prostu to jeszcze bardziej uwydatnić, żeby to się świeciło. Z Mothersonem. Z, z motherfuckerem. Julko, co ty powiedziałaś? Idziemy?
Clinique. Bierzemy, to jest... To są oczy umalowane za pomocą maskary najnowszej z Clinique. Jakby... No, w ogóle te rzęsy są petardą. I to ja mówię absolutnie szczerze i jakby wy, wy to widzicie, wy to wiecie, że po prostu ta maskara jest totalnym kos-, ko-, kozakiem. To jest po prostu kosa. Kosmos, petarda. E, także ubieramy się za chwilę. Jest godzina, excuse, jest za sześć szósta i za niedługo spadamy, bo chcę sobie ponagrywać jeszcze jakieś tam zdjęć porobić i w ogóle tak widać się, jak ty tam cały czas coś robisz, ale jakby nie stresuj się.
Widać mnie tam? A, widać. No w ogóle się nie stresuję.
Więc za chwilę spadamy. Zaraz wam pokażemy nasze outfity. Jesteście gotowi na to? Czy wy jesteście, excuse me, na to gotowi? Bo ja na przykład jestem gotowa wam to pokazać, więc idę pokazywać. Ale poczekajcie, wiesz, możesz schować tą dupę?
Wiesz co, mogę, ale jakby z całym szacunkiem do ciebie.
Słuchajcie, nie, ja uwielbiam pić z tego.
Wiesz co, może żebyś tutaj nie zwaliła czegoś, dobra?
Jeszcze, jeszcze sekunda po prostu na napojenie się. O, z takim kieliszkiem to ja powinnam sobie zdjęcie zrobić. Może znowu tą dupą tu przyszłaś.
Wiesz co, sorry, wiesz, bo jakby...
Dobra, ubieramy się. <laughs> Słuchajcie, jest ostra padaka w ogóle. Ja myślałam. Ogólnie, ja nie wiem, co ja myślałam. Chyba że w Warszawie jest łatwo znaleźć parking. E, ups. Ale że chyba łatwo jest znaleźć miejsce parkingowe. I...
Wiesz co, musisz chyba y, wjechać po prostu na parking, Julio.
W sensie...
Znaczy nie na parking, tylko tak jakby na chodnik.
A, na krawężnik. Dobra. Ogólnie wam nie pokazywałam mojej stylówy, więc wygląda ona następująco. Mamy kitę, mamy, słuchajcie, błysk, czyli tak jak było w dress codzie i mamy zielony. No mam nadzieję, że wam się podoba. Ogólnie ciężko było mega zaparkować, ale dobrze, że zaparkowałyśmy i idziemy. Event zaczyna się za jakieś piętnaście minut, także podążamy. Ogólnie oczywiście tak jak yy, myślałam, no nie zdążyłyśmy. Nie zdążyłyśmy tak jak ja chciałam. Z tego względu, że nie wiem, ja chyba myślałam, że jakby nie będzie korków o dwudziestej i nie będzie tyle samochodów, no przeliczyłam się. Tak samo przeliczyłam się z miejscem parkingowym. Co tu się dzieje? Excuse me, czy to jest jakaś parada?
Barbórko, a co ty tak pięknie wyglądasz? Gdzie ty idziesz? Czy to idziesz na event Clinique? Idziemy teraz, żeby pani nam zrobiła portret. A póki nie ma dużo ludzi, to teraz jest idealna okazja. Słuchajcie, tak jak mówiłyśmy, my jesteśmy oczywiście przed czasem. I która jest godzina? Chyba za trzy. No zielono. Czekamy, słuchajcie, na naszą kolej i robimy sobie portreciki. Spójrzcie, jaki piękny portret się tworzy. A moi drodzy, teraz czas na mnie i będzie portret mój. Pokaż twój. Twój jest przeboski. Tak. I teraz to jesteśmy. Jesteśmy na papierze. O M G. Ale jesteśmy laski, nie?
No.
Zapraszamy Was gorąco na lansowanie najnowszego naszego dziecka w marce Clinique, najnowszej maskary. Hi Fi maskara właściwie jest od rynku, na rynku od około miesiąca, teraz wchodzi pełną parą. To jest maskara, która jak wszystkie produkty w makijażu Clinique'a, oprócz tego, że ma walory makijażowe, daje piękne wykończenie rzęs, to dodatkowo ma w sobie mnóstwo składników pielęgnacyjnych, które powodują, że oprócz tego, że ta maskara pięknie trzyma się na rzęsach i powoduje, że rzęsy są super, to jeszcze dodatkowo pielęgnuje te rzęsy.
Muminku, jak Ci się podoba na evencie?
Podoba mi się mega.
Event mega fajny, w ogóle no maskara to jest totalny sztos. Jedzenie jest totalnie w ogóle rozbrajające. Atmosfera mega cool, nie, naprawdę mega, mega się cieszę, że przyszliśmy. I jutro czeka nas kolejny event. Powiem wam, że jest naprawdę fajnie, ale już się zbliża dwudziesta trzecia i za niedługo spadamy do domu. Mam nadzieję, że vlog z eventu wam się podobał. Przyłapana. Miałam kolor przewodni zielony. Dostaliśmy zielone klapeczki z Kuboty. Tutaj mamy maskarę, w ogóle spójrz na ten design. I oczywiście tutaj prezencik w postaci kolejnej maskary, więc dwie maskary po prostu nie mogą być lepiej. Dzień dobry moi drodzy, witam was z dnia kolejnego. Śniadanko, jestem ubrudzona. Śniadanko, słuchajcie, w po prostu najlepszym miejscu, czyli piekarnia gruzińska. Kocham piekarnie gruzińskie, po prostu ja coś czuję, że Gruzja pod względem jedzenia będzie dla mnie absolutnym kozakiem. Nigdy nie byłam w Gruzji, nie jadłam jakichś takich dań, jedynie co tutaj piekarnie, ale kocham, po prostu uwielbiam. Szczerze, jakbym miała do wyboru, nie wiem, teraz zjeść pizzę czy piekarnię gruzińską, idę do piekarni gruzińskiej, nie? Jakby to jest naprawdę totalny kozak. I mama teraz czeka, Muminek ma ayran, czyli ten taki jogurt yy, pitny z jakby taką szczyptą soli.
No, ja czekam na mm, ser z pomidorami i wiśnie z twarogiem.
No. Mhm. Ja mam tutaj ser pieczarki, a tutaj na słodko mm, śliwka w czekoladzie.
Tak.
Kosa. Spójrzcie, co się tu dzieje. Siedzimy pod samochodami i jemy sobie. Hello, kochani. Nic wam nie nagrywałam, bo w sumie byliśmy cały czas gdzieś w jakiejś galerii ogólnie. Nic nie robiłyśmy. Teraz wróciłyśmy do apartamentu. Założyłam sobie płatki pod oczy. Jest godzina szesnasta, po szesnastej jakoś. I już za niedługo będziemy się szykować. Robimy znowu live'a, malujemy się, ale mi spadają te płatki. Także pomału będzie szykowanko dokładnie. Moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy na drugim evencie. Dotarłyśmy pod miejsce. Outfitik taki, mamy plecki gołe.
Nie wiem, czy coś widzicie. Szpileczki. Madera wygląda pięknie. Tak samo. No i za chwilę zaczynamy drugi event. Miałam zadanie i teraz jestem godna, żeby pokręcić kołem fortuny Rimmela. Także zobaczymy, czy coś wygram. A no właśnie, nie mam ust pomalowanych. Dzięki! Ale cudo. Basiu, lecisz. Błyszczyk!
Może ten.
Proszę bardzo. Pięknie, ale sztos, ale mamy kurde gifty. Dzięki. Usta i w ogóle. A macie bronzer jakiś?
Robimy jakieś kreski.
Możemy zrobić. Czyli myślę, że idziemy na jakiś szalony makijaż, żeby nam dziewczyna zrobiła. Myślę, że trzeba. Myślę, że koniecznie. Pełny makijaż. Pełny błysk.